Teraz możemy przejść do tego, co w ogóle się zmieni, bo tych zmian jest dużo. O niektórych już wspominaliśmy.
Przez co, przez co mamy aż tak duże zamieszanie w całym świecie Formuły jeden, bo tych regulacji naprawdę tutaj zmienia się praktycznie wszystko, od tego, co jest najważniejsze, czyli silnika, po aerodynamikę tych samochodów.
Dokładnie. Przejdziemy sobie najpierw do silnika. Niestety silnik się nie zmienia, pozostaje ta V sześć, która nie wydaje tak pięknego dźwięku jak niegdyś V osiem czy V dziesięć.
Mi się wydaje, że nawet gdyby teraz przeszli z powrotem na V dziesięć, to biorąc pod uwagę to, że tu jest jeszcze więcej tej elektroniki w tym silniku, to, to już nie byłoby to samo.
Zobaczymy, jak to wypali, bo póki co wszystkie pogłoski, pogłoski mówią o tym, że ten pomysł nie wypali, a mianowicie silnik elektryczny w jednostce ma generować aż pięćdziesiąt procent mocy w samochodzie. To jest bardzo dużo, bo to oznacza wzrost ze stu dwudziestu kilowatów do około trzystu pięćdziesięciu. To jest bardzo duża zmiana, zwłaszcza że ta je-, ten system w okresie początkowym ery hybrydowej od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące osiemnastego był bardzo zawodny i wielokrotnie kierowcy mieli bardzo duże problemy z tą jednostką i kilkukrotnie musieli wycofywać się z wyścigów. Przykładem jest na przykład Daniel Ricciardo, który w dwa tysiące osiemnastym roku był zmuszony tak naprawdę odejść do Renault po tym, jak ta jednostka się nie spisywała. Na przykład w Monako udało mu się dojechać ten wyścig, bo wiemy, że na Monako proste są bardzo krótkie i dojechał na samej energii ze silnika spalinowego, bo ta jednostka M G U K po prostu nie działała. I to jest największe ryzyko, yy, że ta jednostka może być bardzo awaryjna na początku sezonu i zwycięzcą wyścigu może nie okazać się najszybszy samochód, tylko ten, który będzie mógł dojechać do mety.
Dodatkowo został usunięty system M G U H dla tych trochę mniej wtajemniczonych fanów Formuły jeden. Już szybciutko tłumaczę, co to jest. Jest to po prostu odzyskiwanie energii z turbiny, czyli jeszcze waż-, jeszcze bar-, ważniejsze dla kierowców będzie zarządzanie tą energią, tą baterią, żeby można było w odpowiednim momencie przycisnąć i dodać sobie krótki skok mocy przy wyprzedzaniu czy przy bronieniu się przed wyprzedzaniem, co będzie niezwykle istotne, dlatego że usunięto system D R S.
Tak, Charles Leclerc mówił o tym, że dla ich, dla wszystkich kierowców będzie to zupełnie coś innego, bo przede wszystkim bardzo ważną umiejętnością będzie umiejętność obsługiwania się kierownicą. To, jak dużo technologii jest teraz napchane w samochodzie Formuły jeden, jest niesamowite.
A wiemy, że na przykład Lewis Hamilton miewał już z tym problemy w tym sezonie.
I ogólnie z zarządzaniem swoją kierownicą niejednokrotnie się mylił, tak jak na przykład w Baku, kiedy przestawiając hamulce po prostu pozbawił siebie szansy na zwycięstwo. I te problemy naprawdę uderzają w kierowców. Myślę, że w szczególności problem będą mieli naj, no, najnowsi kierowcy, najświeżsi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, ale myślę, że i nawet Fernando Alonso na samym początku może mieć z tym problemy, bo kiedyś to zarządzanie baterią było prostsze. Mieliśmy po prostu brak zużywania baterii, niskie, średnie, wysokie, overtake i hot lap. Więc to było prostsze, po prostu przestawialiśmy jednym pokrętłem, a teraz to wszystko jest trochę bardziej skomplikowane.
Przechodząc do paliwa, to silniki będą używać w stu procentach zrównoważonych paliw ekologicznych, które są kompatybilne z takimi zwykłymi samochodami aut drogowych, więc tutaj raczej niewiele się powinno zmienić pod tym względem, że nie będzie jakiegoś wielkiego problemu, w sensie, że paliwo nie będzie dawać taktycznej przewagi poszczególnym zespołom.
Tak, tych dostawców jest kilku, bo to chyba zależy od, od, od sponsora tak naprawdę. I no to jest związane z tym, co planuje Formuła jeden, czyli do dwa tysiące trzydziestego bodajże roku przejść na zeroemisyjność tych wyścigów. Brzmi to trochę jak plan Formuły E, która, która nie cieszy się zbyt wysoką popularnością w ostatnim czasie. Zmienia się też konstrukcja bolidów i to jest to, co akurat uznałbym na plus, bo bolidy się w końcu zmniejszają.
Tak, będą około trzydzieści kilogramów lżejsze, co tak patrząc na całą masę bolidu, to daje około siedem procent nawet całej wagi. Dodatkowo zostanie zmniejszony rozstaw osi o ponad o dwadzieścia centymetrów, to z trzy metry sześćdziesiąt do trzech metrów czterdziestu.
Tak, z możliwością późniejszego jeszcze zmniejszenia o kolejne dziesięć.
No i zmniejszona zostaje szerokość całego bolidu i długość o dziesięć centymetrów.
To akurat na plus, patrząc,
Olek, weź sobie niżej mikrofon, bo cię strasznie trzymasz go wysoko.
to mogę siebie podwyższyć.
No to podwyższ siebie.
To jest akurat rzecz bardzo na plus, bo patrząc na takie tory jak Baku, Monako, będzie znacznie łatwiej zmieścić się w zakrętach. Może zobaczymy więcej manewrów wyprzedzania na torze, na przykład w Monako, jeżeli będzie się dało zmieścić dwoma samochodami w jednym zakręcie, co w ostatnim czasie było nierealne.
Chociaż nie wiadomo, jak wpłynie na tą ilość manewrów usunięcie tego systemu D R S. Plany są takie, że umożliwi, że teoretycznie F I A chce, żeby możliwe było wyprzedzanie na całym torze, a nie tylko w strefach D R S, tak jak miało to miejsce w tym sezonie. No ale wiemy, że plany F I A często się rozmijają z prawdą.
Dokładnie, yy, zwłaszcza że ta aerodynamika, do której teraz przejdziemy, yy, ma na celu przede wszystkim pomóc utrzymaniu się kierowcy za drugim yy, kierowcą, żeby ten cień aerodynamiczny, yy, który powoduje samochód przed, nie nie skutkował tym, że to drugie auto traci na zakrętach, że jest trudniej się utrzymać. Czy to pomoże? Już wielokrotnie próbowano ten cień aerodynamiczny redukować, ale przez zmiany, które robią zespoły, to po prostu wracało i te różnice nadal były duże. Tak samo ta zmiana od dwa tysiące dwudziestego drugiego do teraz miała to spowodować i na początku to działało, tylko kolejne sezony zmieniały to z powrotem w ten sam sposób i znowu oglądaliśmy tylko walkę w strefach D R S, no którego już nie z nami nie będzie, przetrwał czternaście lat.
Tak. Będziemy mieli na przednim i tylnym skrzydle nowe ruchome elementy, które będą się aktywnie zmieniały w zależności od warunków jazdy. Teoretycznie brzmi to bardzo sensownie, tylko w praktyce spójrzmy na taką sytuację, że gdzieś delikatne przytarcie przednim tylnym skrzydłem, no i już obowiązkowy pit stop, bo samochód stanie się nie do prowadzenia.
Tak, i to jest właśnie ten problem, o którym mówi wielu e, ekspertów. Ma to oczywiście zoptymalizować docisk i opór powietrza w czasie jazd, jazdy, nie tylko w tych wyznaczonych strefach. No i tak jak wspomniałem, ma to poprawić zdolność bolidów, aby one utrzymały się do, blisko siebie. Przede wszystkim problem w D R S-ie był taki, że kierowcy, powiedzmy, mieliśmy taką sytuację od siódmego do trzynastego miejsca, jechali za sobą w mniej niż sekundę i nie było żadnego manewru wyprzedzania, bo nie mogli oni dać rady siebie wyprzedzić, mogli jedynie się utrzymać za kolejnym kierowcą, przez co często mieliśmy procesję zamiast wyścigu.
No i też ta zmiana spowoduje, że jeszcze większy nacisk będzie na pracę poszczególnych inżynierów zespołowych i to na ich barkach będzie spoczywała odpowiedzialność na to, żeby dostosować te ruchome elementy pod aktualnie panujące na torze warunki.
Tak, bardzo ważne będzie dobranie ustawień, tak zwanego setupu do każdego Grand Prix, bo można, można tym wygrać i przegrać wyścig, więc...
A wiesz, tak jeszcze ci wejdę w słowo, wiesz co mi się wydaje, że w końcu treningi będą miały jakąkolwiek wartość, tak.
Hmm? Zwłaszcza na początku. Zwłaszcza na początku tych nowych regulacji i będzie trzeba na nie zwracać uwagę, bo może tak się wydarzyć, że w pierwszym treningu jeden zespół będzie prowadzić, a w trzecim treningu ta sytuacja może odwrócić się o sto osiemdziesiąt stopni. Zwłaszcza jestem za- ciekawy, jak poradzi sobie Cadillac, yy, który wchodzi do Formuły jeden chyba w najtrudniejszym momencie, jaki tylko się da.
No tak, bo cała stawka zostanie przewrócona do góry nogami, nie będą mogli się wzorować na latach poprzednich, no bo te regulacje nie będą już obowiązywały, więc nie będą mieli przed rozpoczęciem sezonu pierwszego weekendu wyścigowego żadnych realnych wartości poza tymi testami, które jak wiemy z lat poprzednich nie zawsze miały jakieś ogromne przełożenie na końcowe rezultaty.
Tak. E, D R S ma zastąpić tryb overtake. Ja mam nadzieję, że realizatorzy w trakcie wyścigów jakkolwiek zobrazują takiemu zielonemu widzowi, jak to ma wyglądać. W skrócie ma to wyglądać tak, że on ma to zastąpić i ma to być też aktywowane, kiedy kierowca znajduje się w ciągu jednej sekundy za, za samochodem przed nim.
Czyli zostaje, zostaje praktycznie model z D R S-a, tylko...
To samo, tylko zmieniony na przycisk w samochodzie, a nie na otwierane tylne skrzydło z tyłu.
No i ten tryb powoduje zwiększenie energii elektrycznej, no i w konsekwencji większą prędkość.
I daje większą prędkość na prostych. Przypomina to system z Formuły E, gdzie też taki jest.
No i nie wiem,
Na strzałki pamiętam, to są, które mają boosta.
nie wiem, czy się zgodzisz, ale te bolidy coraz bardziej przypominają Formułę E po prostu, tam większy udział energii elektrycznej, teraz te tryby wszystkie,
Większy udział samochodu samego niż kierowcy, bo kiedy?
paliwa energooszczędne i zeroemisyjne, no to idzie w kierunku takim dla mnie personalnie nie do końca odpowiednim.
Dla mnie tak samo. Budzącym wiele kontrowersji i wiele niewiadomych. No to o tym, co mówiliśmy, jeżeli, moim zdaniem przynajmniej, jeżeli F I A organizuje pierwsze testy ukryte, to znaczy, że nie jest pewna tego, co może się wydarzyć w nadchodzącym sezonie. Obawia się tego, że różnice między kierowcami mogą być diametralnie wysokie, że samochody będą znacznie wolniejsze, bo też o tym mówił na przykład Max Verstappen, jeśli dobrze pamiętam, że te samochody mają być sześć sekund wolniejsze na okrążenie niż te poprzedniej generacji i może stąd wynikają słowa Holendra o wcześniejszym zakończeniu kariery w Formule jeden po sezonie dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Nie wiem, czy widziałeś jeszcze, gdzieś mi mignął jakiś komunikat, że na te pierwsze zamknięte testy Pirelli przygotowało specjalną mieszankę, nigdy wcześniej nie używaną i nigdy później też nie będzie używana, bo nie są to typowe sliki, tylko jednak opony z delikatnym bieżnikiem, więc to już w ogóle nie wiem, co to jest za pomysł i, i jakie te testy będą miały późniejsze przełożenie.
Mam nadzieję, że komuś jednak uda się wygarnąć parę i-, informacji z padoku. Myślę też, że inżynierowie niektórych zespołów, gdy zobaczą wyniki i co się tak naprawdę wyprawia, mogą zacząć mówić bardzo głośno o tym, co się dzieje. Y-
Ja jeszcze tak osobiście, jak już jesteśmy przy temacie opon, to mam nadzieję, że to będzie ostatni sezon Pirelli w Formule jeden.
Mi się wydaje, że tak się nie stanie, chociaż mieliśmy wielu świetnych dostawców poprzednio, na przykład Bridgestone, który, y, do dwa tysiące dziesiątego roku moim zdaniem radził sobie bardzo dobrze jako dostawca opon. No i zmienia nam się jeszcze jedna rzecz w fornu-, w por-, Formule jeden, mianowicie zwiększa się stawka, o której już wspomniałem, że dochodzi Cadillac, a co za tym idzie, zmienia się format kwalifikacji.
Yy, tak, Q jeden, Q dwa yy, odpadało sześciu kierowców, dwudziestu dwóch, szesnastu i dziesięciu będziemy oglądać w poszczególnej sesji. Yy, no co, no stawka się powiększa, to zmieniają się też zasady cut down.
Tak, e, ostatnią taką sytuację mieliśmy w sezonie dwa tysiące szesnastym, gdzie jeszcze w stawce był Manor. E, wtedy też dwudziestu dwóch kierowców, e, gościło stawkę Formuły jeden i to są tak naprawdę wszystkie najważniejsze zmiany. My sami nie do końca ich rozumiemy, bo tych zmian jest bardzo, bardzo dużo i one są bardzo obszerne.
Czy to jakaś specjalistyczna wiedza techniczna, myślę, że byłaby potrzebna, żeby jakkolwiek w tym momencie już analizować te zmiany, chociaż to i tak pewnie nie do końca by miało przełożenie, bo jednak te karbonowe części w porównaniu do takich zwykłych, myślę, że też mają tutaj swoją wagę.
Tak, poza tym nie, nie wiemy nic. Zdjęcia, które okazały się ostatnio z Audi, były nieprawdziwe. Testy mają być zamknięte, więc tak naprawdę w Bahrajnie być może dowiemy się czegokolwiek i nie zostaje nic innego niż życzyć tego, aby te zmiany albo były jak najkrótsze, albo jak najlepsze. Jeżeli mają, miałyby się nie sprawdzić, to wtedy jak najszybciej od tych regulacji trzeba byłoby po prostu odejść, chociaż wydaje się to zbyt nierealne.
No tak, F I A jak już coś wprowadza, to raczej bronią tego rękami i nogami. I na koniec jeszcze jeden temat, Jack Doohan w Alpine.
Jack Doohan w Alpine, koniec jego przygody w Alpine. Bardzo smutna przygoda tego kierowcy w Formule jeden, bo naprawdę każdy, który celuje w Formule, Formułę jeden, to jest jego marzenie, bo to jest no, top topów tak naprawdę, aby tam się dostać. Przygoda bardzo krótka, trwająca sześć wyścigów, zamieniony na jeszcze gorszego kierowcę. Ja uważam na przykład, że Jack Doohan spisywał się lepiej przez te pierwsze sześć wyścigów niż później Franco Colapinto, który i tak punktów nie zdobył.
Jak cały Alpine.
Jak, no poza Gaslym.
No tak, no ale...
No ale ten drugi bolid po prostu nie dowoził absolutnie niczego. No i nawet nie będzie już kierowcą rezerwowym, a myślę, że w aktualnym stanie stawki nie ma dla niego miejsca.
No i tak średnio jest dla niego miejsce w Formule dwa czy trzy, bo tam te składy też już są
On nie, też już jest wiekowym zawodnikiem, patrząc na Formułę dwa czy trzy.
w miarę podopinane, więc yy, nie wiadomo, co z Jackiem Doohanem. Czekamy na jakieś oficjalne informacje.
Myślę, że się...
Nie będziemy tutaj wróżyć z fusów.
Myślę, wydaje, że ta... Tak, w przyszłym tygodniu porozmawiamy sobie o karierze Fernando Alonso, dla którego ma być to ostatni sezon w Formule jeden.
No i zobaczymy sobie te nowe malowania, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby tu Red Bull jakieś di- diametralne zmiany wprowadził do swoich bolidów.
Nie, mam wrażenie, że ten bolid od dwa tysiące piątego roku, czyli od samego startu ich w Formule jeden, nie różni się znacząco.
Pytanie, co z, pytanie, co z Haasem, bo tam jest, y, moim przynajmniej zdaniem, przestrzeń na jakiś karbon delikatny, biorąc pod uwagę, że i tak y, ten materiał będzie się w tych bolidach znajdował.
Ja mam nadzieję, że zobaczymy coś więcej w samochodzie Haasa, że kilka tych nowych aspektów w samochodzie zostanie ujawnionych, zwłaszcza że Toyota wspomaga zespół Haasa i jak ona sobie poradzi.
No właśnie, pytanie, pytanie, gdzie znajdzie się logo Toyoty.
Tak, raczej na tylnym skrzydle wydaje mi się. Akurat Toyocie bym ufał najbardziej, jeśli chodzi o samochody hybrydowe. Myślę, że tam swoje pięć groszy mogą dołożyć do tego samochodu i w końcu amerykański zespół może zaistnieć w Formule jeden, bo jak dobrze wiemy, dziesięcioletnia blisko przygoda Haasa już w Formule jeden, no i ani jedno podium nie zdobyte.
No najbliżej Oli Bearman był w tym, w poprzednim już sezonie, nie tym.
Oli Bearman.
A tak jak powiedziałeś, e, chyba już wyczerpaliśmy wszystkie tematy na dzisiaj.
Tak, zachęcamy Was do komentowania tego, jak Wy odbieracie e, ostatnie wydarzenia w Formule jeden, jak Wy odbieracie tę zmianę e, regulacji, kogo stawiacie na faworyta w tej sytuacji. E, A za dzisiaj Wam już dziękujemy, zachęcamy jeszcze do subskrybowania kanału i do usłyszenia.
Do zobaczenia.